Jakub Kurzał, Silesia24. Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na naszą dzisiejszą poranną rozmowę. Naszym gościem pan Paweł Kukiz. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, koalicja z PSL-em to jeszcze aktualne, czy już nieaktualne?
Wie pan, to trudno cokolwiek powiedzieć. Znaczy, w praktyce jest to, w teorii jest to nieaktualne, natomiast w praktyce jest to aktualne z tego względu, <laughs> że nie do końca jest jasny sposób tego relegowania nas z Koalicji Polskiej. I aczkolwiek, no co prawda czuję się, że już jestem poza tą koalicją, to jednak nie odpuszczę kolegom z PSL-u takiego jasnego komunikatu, że to nie Koalicja Polska zrezygnowała ze współpracy z Kukiz 15, a Rada Naczelna Polskiego Stronnictwa Ludowego wydała dyspozycję PSL-owi, by tę współpracę przerwał. Bo proszę zwrócić uwagę, jak sama nazwa koalicja mówi o tym, że występują w niej, w tym organizmie występuje kilka podmiotów. Był to PSL, Kukiz 15, Unia Europejskich Demokratów, konserwatyści. Natomiast podczas klubu, spotkania klubu, kiedy ta sławetna decyzja powstała, zostaliśmy tylko poinformowani o stanowisku Rady Naczelnej, natomiast nie odbyło się żadne głosowanie z udziałem tych dwóch podmiotów, które wspomniałem, Unii Europejskich Demokratów i konserwatystów, których przecież jurysdykcja Rady Naczelnej PSL-u nie obejmuje. Także jesteśmy w takim...
Czyli mamy rozumieć, że Władysław, jak to pan nazywał pana Kosiniaka-Kamysza chociażby w kampanii wyborczej w walce o fotel prezydenta, już pana kolegą nie jest.
No, proszę pana, ja nie poszedłem do Sejmu szukać kolegów, ja poszedłem <laughs> realizować postulaty, a nie szukać kolegów. Kolegów to mam z czasów rock'n'rolla aż nadto i od niektórych ciężko <laughs> jest się odpędzić, ale tutaj pomaga żona. W każdym razie, już mówiąc zupełnie poważnie, poszedłem do Sejmu realizować postulaty ustrojowe. Poszedłem walczyć o zmianę ordynacji wyborczej, sposobu wybierania posłów, ponieważ obecnie mamy do czynienia z faktem, gdzie właśnie tylko partyjniak Czy namaszczony przez szefa partii ma prawo, bierne prawo wyborcze, ma prawo startować do Sejmu.
I co z tymi Jowami, panie Pawle, bo do tego pan zmierza zapewne.
Zwykły. No żeby JOW-y wprowadzić, czy jakąś formułę, nawet w formule mieszanej, czyli częściowo partyjna ordynacja, częściowo indywidualna, jowowska, no do tego trzeba mieć w Sejmie większość. I taką większość ma obecnie Prawo i Sprawiedliwość, które do tej pory nie było szczególnie tymi JOW-ami zainteresowane. Natomiast muszę powiedzieć, że po ostatnich rozmowach z prezesem Kaczyńskim prezes wspominał o tym, że swego czasu był zainteresowany modelem niemieckim, czyli tym takim mieszanym, częściowo ludzie spoza partii politycznych jak gdyby, czy indywidualny z indywidualnym prawem wyborczym, biernym prawem wyborczym, a częściowo listy partyjne. Więc jakieś tam...
Czyli ja mam rozumieć, że ta koalicja ewentualnie, o której gdzieś tam wszyscy szeptają z Prawem i Sprawiedliwością posłów Kukiz 15 jest możliwa?
Nie, nie, nie. Proszę, wie pan, żeby była możliwa koalicja, i tutaj podkreślam, z kimkolwiek, z jakąkolwiek dużą opcją, która ma moce sprawcze w danym momencie, sprawuje władzę, czy to będzie PiS, czy to będzie Platforma, czy to będzie SLD, czy jakakolwiek inna partia, że taka koalicja stała kukizowców z tym dużym podmiotem była możliwa, to ten duży podmiot, ta duża partia musiałaby się zgodzić na wszystkie postulaty Kukiz 15. Jednomandatowe okręgi wyborcze, referenda obligatoryjne dla władz, sędziowie pokoju, ustawy, pakiet ustaw antykorupcyjnych, antykorupcyjna, antysitwowa, kompetencyjna. Wtedy wejdę w stałą koalicję z każdym, ponieważ to, o czym mówię, to są filary demokracji i wprowadzenie ich w życie zmienia absolutnie i charakter partii politycznych, i relacje, a przede wszystkim relacje między obywatelami. Nie ma już wojny, po jakimś czasie oczywiście, w znacznym stopniu ustałaby ta wojna polsko-polska podzielonych na siebie Bogu ducha winnych ludzi, na jakieś klany wzajemnie się zwalczające, nawet przy świątecznych stołach. To jest dramat.
Panie pośle, chciałem zapytać jeszcze, wracając do tej koalicji z PSL-em, lokalne struktury Kukiz 15 w niektórych miastach, gminach chcą dalej współpracować z Polskim Stronnictwem Ludowym. Panu to przeszkadza?
No, w zakresie, wie pan, w zakresie realizacji postulatów, które Polskie Kukiz 15, które Polskie Stronnictwo wpisało do swojego programu, jak najbardziej powinni współpracować. Jak powiedziałem, powinni współpracować z każdym, kto w zakresie realizacji tych postulatów, ale już na przykład współpraca, która ma polegać na tym, że oddasz na mnie głos, a w zamian za to ciocia twoja Helenka dostanie pracę w spółce komunalnej, no to już takiej współpracy niechętnie z kimkolwiek, czy to z PSL-em, czy z jakąkolwiek inną partią.
Pytam o te struktury lokalne, no bo od tego bierze się też budowanie tak naprawdę silnej partii, a pan partię Kukiz 15 buduje.
No przede mną jeszcze jest daleka droga. Pierwszy podstawowy mankament to jest brak pieniędzy. Jak na razie, no to jest szczególnie też tam ten PSL tutaj wyrolował. I być może właśnie chodziło o te pieniądze przede wszystkim. Oni się zobligowali, że w umowie przedwyborczej w sierpniu 2019 roku, że 20% pieniędzy subwencyjnych, które wchodzą formalnie na konto PSL-u, będą do dyspozycji kukizowców na wskazane cele statutowe Polskiego Stronnictwa Ludowego, wskazane przez nas. Czyli na przykład w naszym przypadku byłoby to szerzenie demokracji. Ja chciałem zakupić aplikację do blockchain, do e-votingu, do e-konsultacji. To kosztuje około 500 000 złotych, więc są to potężne jak na nas przynajmniej pieniądze. Chciałem uruchomić kanał YouTube propagujący, bardzo, bardzo aktywny, propagujący właśnie demokrację bezpośrednią. Chciałem zatrudnić panelistów, z którymi mógłbym jeździć po Polsce z prezentacją tych zmian, tych form ustrojowych, o których mówię. Na to też są potrzebne pieniądze, przecież nikt nie będzie ze mną jeździł za darmo. No i niestety, no, <laughs> dzięgów nie, no to nie ma i prezentacji, proste. Oprócz tego PSL, oprócz tego, no jestem przekonany.
Mówi pan, że chodziło o pieniądze, a nie o Szymona Hołownię? A nie o Szymona Hołownię, który chce być może współpracować z PSL-em?
Nie, tak. A jeśli Szymon Hołownia zacząłby współpracować z PSL-em, to tracę jednego konkurenta politycznego na scenie, bo go wykończą w ciągu roku. Także jak chce współpracować, niech współpracuje. Oczywiście i życzę kolejnego małżeństwa PSL-owi równie udanego jak to ze mną. Natomiast ja w przeciwieństwie do Hołowni mam posłów w parlamencie i to, co jest paradoksalnie, tych pięciu posłów, tych pięciu, właściwie można powiedzieć sześciu, bo jest Agnieszka, która ściga i która została, co prawda, to trzeba
No właśnie, dlaczego pani poseł Ścigaj została posłem niezrzeszonym? Nie chce się już podpisywać pod Kukiz 15?
nie, to trzeba zapytać pani poseł Ścigaj, natomiast poseł Ścigaj na pewno będzie się zawsze podpisywać pod naszymi postulatami i to mi w zupełności wystarczy, w zupełności. Zresztą nigdy u nas w klubie nie było, jeszcze w tamtej kadencji nie było jakiejś szczególnej dyscypliny. Ale wracając jeszcze do tego poprzedniego tematu, <clears throat> jest nas piątka plus Agnieszka zapasowa <laughs> jako szósta w tym Sejmie i proszę mi wierzyć, sytuacja polityczna, sytuacja również w partii rządzącej i generalnie na całej tej scenie politycznej tak się ułożyła, że ta piątka posłów waży więcej w tej chwili niż tych 40 w 2015 roku. Więcej jestem w stanie w tej chwili wynegocjować, więcej jestem w stanie, mam większe szanse wynegocjować cokolwiek. O, to będzie chyba lepiej powiedziane.
Ale jak mówi pan o negocjacjach, to rozumiem, że negocjuje pan z Prawem i Sprawiedliwością, bo to oni rządzą w tej chwili.
No to jest oczywiste, negocjuje się pewne, czy jak gdyby negocjacje to jest za dużo powiedziane w tej chwili, ale rozmawiam przede wszystkim o tych postulatach ustrojowych i czego by oczekiwała ode mnie partia władzy w przypadku decyzji, iż któryś z tych moich, parę z tych moich postulatów By zrealizowała. Na pewno jakaś taka stała koalicja na dziś nie wchodzi w rachubę, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość no mimo wszystko ma ten sznyt jeszcze ustrojowy, ten partyjniacki i bardzo wątpię, żeby prezes się zgodził na zastosowanie czy jakby przyjęcie wszystkich postulatów Kukiz 15 do realizacji. Ale taka punktowa realizacja, na przykład pomoc przy reformie sądownictwa w jakimś tam zakresie na górze, że tak powiem symbolicznie, tak, ale w zamian za to, że wprowadzacie najpierw sędziów pokoju do rozstrzygania tych najdrobniejszych spraw. Bo w tym momencie, co najbardziej irytuje ludzi w sądach? Dwie rzeczy. Niesprawiedliwość i druga sprawa, przewlekłość postępowań. Tą przewlekłość postępowań można praktycznie błyskawicznie zlikwidować, wprowadzając nową instytucję tych sędziów wybieranych przez obywateli spośród prawników, którzy będą w sposób błyskawiczny, w takim trybie bardzo pilnym rozpatrywali te drobne sprawy zagrożone sankcją do roku pozbawienia wolności. Więc taka punktowa współpraca byłaby możliwa, coś za coś. My wam zrobimy grzeczność tutaj w jakiejś jednej dziedzinie, ale wy w zamian za to wprowadzacie jeden z naszych postulatów. Jak najbardziej jest do przemyślenia, do rozważenia, do zastosowania nawet. Co wcale...
Panie pośle, 18 stycznia pan minister Niedzielski.
Już sekundę, już kończę jeszcze jedno. Co wcale nie przeszkadza mi, mimo zupełnie skrajności światopoglądowej, w światopoglądach, pojmowaniu światopoglądów, nie przeszkadza mi rozmawiać z Włodzimierzem Czarzastym o referendach, czy właśnie o wcześniej sędziach pokoju. Będę rozmawiał z każdym.
Panie pośle, chciałem zapytać, bo dzisiaj pan minister Niedzielski zapowiedział 18 stycznia prawdopodobnie powrót dzieci z klas 1-3 do szkół. No pan najlepiej potrafi ocenić, ponieważ pana żona jest też nauczycielką, to nauczanie zdalne zdało egzamin, czy to jest niewypał?
Panie redaktorze, po pierwsze będę jednym z najszczęśliwszych ludzi na świecie, mimo że bardzo kocham swoją żonę, jestem z nią 38 lat, 38 lat temu się poznaliśmy, to jednak kiedy 17 czy 18 stycznia tą szkołę z domu wyniesie do tej szkoły rzeczywistej, będę najszczęśliwszym <laughs> człowiekiem na świecie. No to jeszcze zdaję egzamin. No przede wszystkim są zaniedbania tego typu, że nie stworzono specjalnej platformy dla nauczycieli do komunikacji z uczniami. I proszę też zauważyć, inna jest komunikacja z uczniami z tych klas starszych, a co innego te dzieciaczki, które ma moja żona, moja Małgosia, z klas 1-3. No aplikacja przeznaczona właściwie do komunikacji, do wykładów na uczelniach wyższych jest zupełnie nieprzystosowana do tej komunikacji z dzieciaczkami klas tych niższych.
No być może dlatego one jako pierwsze wracają do szkół.
No tak, ale wie pan, tutaj sytuacja jest generalnie na całym świecie trudna. Wszystkich ta sytuacja zaskoczyła. To jest rzeczywiście nie tak jak drogowców zima, <laughs> tylko rzeczywiście nikt się nie spodziewał, że taka może być, tak się może zdarzyć z tą pandemią, że coś takiego powstanie. Jakoś sobie z tym dajemy radę, no ale z naciskiem na jakość w tym zdaniu. Czekam, żeby jak najszybciej się ta cała sytuacja wyjaśniła. Ale tak a propos COVID-u, jak już jesteśmy przy tym, wie pan, mnie przeraża przede wszystkim ta liczba zgonów, ale też nie zrzucałbym całej winy na partię władzy, bo proszę zauważyć, że to, że ta opieka zdrowotna w ogóle funkcjonuje, to jest cud, bo ona przez dekady była zaniedbywana, przez dekady była traktowana jak piąte koło uwozu, przez dekady nikt nie miał na nią, na tą służbę zdrowia jakiegoś dobrego pomysłu. No i mówię, cud, że to jeszcze funkcjonuje.
Panie pośle, pan ma swoją definicję słowa praworządność?
Proszę pana, gdybym był tak mądry, to z całą pewnością jakąś propozycję wysłałbym do Unii Europejskiej, nawet na zasadzie <laughs> anonimu. Na pewno praworządności nie wolno wiązać z budżetem, to znaczy inaczej, praworządności. Tak szeroko rozumianej praworządności, bo przecież nie mamy wykładni tej praworządności. Wykładnia tej praworządności jest w artykule drugim, w artykule drugim Traktatu o Unii Europejskiej i to jest tak szerokie pojęcie, że właściwie wszystko może być praworządnością i wszystko może łamać praworządność.
Dlatego pytam, czy jakby to była definicja, którą pan może zna albo podaje i byłaby wpisana do tego uzależnienia wypłaty środków, to by pan zagłosował jednak za tym.
Uważam, że przy budżecie jak najbardziej dopuszczalne jest precyzyjnie określone wskazówki, czy jak gdyby precyzyjnie warunki praworządnego wydania budżetu na takiej zasadzie, czyli że w przypadku korupcji, w przypadku malwersacji, w przypadku niegospodarności te środki mogą zostać odebrane, ale nie wolno w to mieszać pojęć praworządność, w której się mieszczą nawet pojęcia ustrojowe, bo nagle może na przykład Niemcy i Francja mogą dojść do wniosku, że załóżmy, robimy tą reformę ordynacji wyborczej, Kaczyński ulega, mówi tak, Kukiz ma rację, wprowadzamy ordynację mieszaną, połowa z JOW-ów, połowa z list partyjnych i nagle Niemcy mówią, ale to jest niepraworządne, nam to nie pasuje, to jest niepraworządne, nam się to nie podoba. I w tym momencie blokują nam wypłatę środków. Więc jeśli się doprecyzuje, co to jest ta praworządność i nakieruje się tę definicję na niegospodarność, malwersację, korupcję i tak dalej, jak najbardziej, wtedy żadnego weta być nie powinno. Ale dopóki ta praworządność jest pojęciem tak szerokim, że umożliwia ingerencję w nasze wewnętrzne sprawy, bo proszę pamiętać, ja się z reformami W wydaniu Zbigniewa Ziobry, powiem bardzo delikatnie, nie do końca <laughs> zgadzam, a nawet mało co się zgadzam z tymi reformami. Głosowałem za wotum nieufności względem Zbigniewa Ziobry, stąd też tak na marginesie zarzuty PSL-u, że ja idę ku radykałom Zbigniewa Ziobry, to są absurdalne zarzuty. Ale wie pan, dzisiaj jest Ziobro, a pojutrze może być Budka, a zasada łączenia tej szeroko niedookreślonej praworządności z budżetem zostanie. Więc nie po to nasi przodkowie tłukli się o skrawek suwerenności, a szczególnie na Śląsku Ślązacy, którzy tłukli się o tą Polskę, ginęły rodziny, żeby za ten, że nie mamy prawa za żadne pieniądze oddać czy dać prawdopodobieństwo naruszenia, odebrania nam choć skrawka tej niepodległości, skrawka suwerenności, o jaką walczyli nasi przodkowie.
I na tym zakończymy.
Nie ma takich pieniędzy.
Paweł Kukiz był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję, panie pośle, za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo, zdrowia wszystkim życzę przede wszystkim.